Zobaczmy. Wow! Tylko spójrz na te pyszne lody.
Hey, cool.
Moje też są pyszne. Rzeczywiście, Nikola chce się zamienić? Zamienić? Nie, dzięki. Moje lody są z popcornem, a ja go uwielbiam. O tak, pyszności. A same lody są takie kwaśne. Ojej, brrr. Ale i tak mi smakują. Oj, nie mogę, Britney, tak śmiesznie się wykrzywiasz. To było super, a teraz ty. Rzeczywiście teraz moja kolej i zacznę od góry. Pyszne Jelly Belly. A jak lody? O, ale niedobre.
Uh-oh.
Paskudne, naprawdę ohyda. Nie chcę tego jeść.
Come on.
Ale musisz. Och, zrobię to tylko dla babci i zatkam nos, żeby nie czuć tego zapachu. Zrobiłam to.
What?
Ojej, coś mi burczy w brzuchu. Fuj, co za smród. Jest okej, ale jak mogłaś, Nicole?